Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku, niedzielnym odcinku zapowiadanym już wczoraj, a przygotowałem do niego ekstralinię królowa z moich zdrapek. Powrót, zobaczymy, czy, czy będzie tą królową nadal. Kolejna zdrapka to jest płynne złoto, mega pensja, neonowy bonus, który wczoraj nie przyniósł szczęścia, może dzisiaj się uda. I tym razem kupiłem sześć zdrapek pensja po dwa złote, bo jak sami widzieliście u mnie, te zdrapki po dwa złote też się fajnie spisują, ale ja Wam bardzo chciałem serdecznie podziękować za wszystkie łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Ostatnia prosta do mojego wymarzonego tysiąca subskrypcji. Pomożecie? Pomożemy. Dzięki. Zacznę jak to zawsze u mnie od pewniaka. Udało mi się od wczoraj pozyskać jednego ekstralinię. Kupiłem jeszcze Paradiso, ale w Paradiso nic nie było, więc stwierdziłem, że na razie przestanę z tym Paradiso. I co? Zdrapka jest numerem szesnastym. Otwiera wygraną podkowa na samym dole i właśnie z Wami ją dodrapuję. Ale pozostały jeszcze cztery symbole do końca, więc może jeszcze coś się uda wygrać więcej. A mamy symbol wiatraka. Jest jeden wiatrak, tutaj jest drugi wiatraczek i proszę, jest powrót królowej, jest druga linia, czyli na pewno już jest dwie dyszki. No może dam ciupę bliżej. Okej, okej, okej. Dobra, tu był ten wiatrak, zdrapany, zdrap... I co jest trzecia linia? Ale ja mam ostatnio passę. Także drodzy widzowie, ci, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, sami widzicie, jakie są wygrane. Jak na możliwości lotto oczywiście. A może coś tutaj więcej będzie, zobaczymy. Kolejny symbol to jest symbol lodów. Czy lody gdzieś występują? Nie pamiętam. Odrapałem to wczoraj wieczorem. Tak, mamy symbol lodów. Jeszcze są dwa symbole do końca. Mamy symbol tęczy. Czy tęcza gdzieś tutaj występuje? Jest kolejna linia. Wow. Jeszcze jedna linia. Pięknie, cudownie. Czy jeszcze gdzieś jest jakaś tęcza? Nie ma więcej tęczy, ale i tak jest świetnie. Wiem, że dużo gadam, czasem się to komuś nie podoba, no ale jestem sobą, nie udaję nikogo. Motyl. Czy motyl jeszcze gdzieś coś otworzy? Jest motyl, ale nie otwiera już nic, no ale i tak jest pięknie. Teraz się muszę skupić, żeby zdrapać te wygrane. Czyli tak, pierwsza linia jest tutaj i wysokość wygranej w tej zdrapce to jest dziesięć złotych.
Kolejnie, kolejna dziesięć złotych. Następnie dziesięć złotych. I ostatnia już dzisiaj linia jest dziesięć złotych. No to niezły powrót ekstralinii. Mamy czterdzieści złotych w tej zdrapce. Jeszcze sprawdzę kontrolne, czy czegoś nie przegapiłem, chociaż nie pamiętam szczerze na czterdzieści złotych. Czy przypadkiem nie byłoby na przykład pięćdziesiąt złotych, ale tego się już teraz nie dowiem. Mm, dobra, no to jest czterdzieści złotych. Jeżeli jest pięćdziesiąt, to przepraszam, nie znalazłem tej kolejnej linii. A nie, tak, na samym dole. Dobra, nie będę musiał nic domontowywać. Tak. Czyli jest kolejna dycha, ale emocje. pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych w zdrapce Ekstralinie. Czyli to taka perełeczka, no nie perła, wiadomo, bo to za dychę to tam ten, ale perełeczka jest. Także zdrapka na bok. Dobra, teraz zaczynam od tych zdrapek jeszcze nie naddrapanych. Od ekstra pensji. Teraz nie to, że się obraziłem na Super siódemkę, ale chciałem spróbować z innymi tymi zdrapkami właśnie tańszymi. Dobra, tutaj szukamy dwóch symboli pensji, daje nam y, główną wygraną przez trzy lata dwa tysiące. No to co, a jeszcze tam może coś daje więcej? Tak, trzydzieści przez trzy lata, trzydzieści sześć razy dwa tysiące. Dobra, zdrapka z numerem dziewięćdziesiątym drugim, a tamta ekstralinia była z numerem szesnastym. I tu są moje wygrywające liczby dwadzieścia cztery oraz trzydzieści trzy. A mamy trzydzieści, <coughs> przepraszam bardzo, trzydzieści jeden, trzynaście, trójeczka, dwanaście, siódemka oraz trzydzieści dwa. Zdrapka przegrana, ale to się nic nie dzieje. Nic się takiego nie wydarzyło złego. Kolejna zdrapka z numerem dziewięćdziesiątym piątym. I ta sama historia. Szukamy swoich liczb lub dwóch napisów pensja. A mamy tak. Co my tu mamy? Dobra. Mamy szósteczkę, nie ma szóstki. Kolejna liczba to jest dziewięć, nie ma. Jest siedemnastka, czyli jest wygrana. Maluszek się zrewanżował, fajnie, za poprzednika. Kolejna to jest dwadzieścia siedem oraz napis pensja, który nic nie daje. A jaka jest wygrana? dziesięć złotych. No to super, no dziesięć złotych w zdrapce za dwa złote, nie majątek, deweloper, wiadomo, nie wchodzi w grę. A, to były kontrolne trzy razy Y. No to bardzo, bardzo pięknie, czyli pięćdziesiąt w ekstralinach, dziesięć złotych w, w pensji, ale jeszcze ile zdrapek jest do zdrapania. Dobra, kolejna zdrapka z numerem pięćdziesiątym dziewiątym. Szukamy dwóch napisów pensja lub Z wygrywających naszych liczb i mamy, ale oni tu dają kontrolne, czyli zdrapka jest znowu wygrana. Znaczy super, że jest wygrana. No ale to tak. Dobra, jest dwadzieścia osiem, czyli jest zdrapka wygrana. Ja miałem tylko takie problemy, że mi się kontrolne pokazują i są wygrane, nie? Ale jaja. Pensja. Mamy szósteczkę i mamy dwadzieścia siedem, ale nawet nie mam zielonego pojęcia, jakie te kontrolne powinny być. I mamy dwa złocisze. Super. I zostały jeszcze trzy zdrapki. Trochę przyspieszę, bo te filmy moje długie są, ale ja to już to mówię, taki gaduła jestem. Jak idę po zdrapki nieraz gdzieś, to mnie godziny nie ma, bo wszędzie gdzieś stoję i z tymi paniami rozmawiam. Zresztą z takim panem też tam. E, dobra, i co? trzydzieści jeden, dwadzieścia i mamy tak trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć oraz napis pensja. To była S K, ale jest też X. Dobra. I co? I kontrol, znaczy kontrolne. Szukamy swoich liczb. Znowu, żeby się jakieś tam kontrolne nie zdrapały. trzydzieści dwa i siódemeczka, a mamy czternastkę, dziewiątkę, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Napis pensja i co będzie drugi napis pensja? Niestety nie, zdrapka okazała się przegrana. Nie szukam kontrolnych, bo nie ma po co. I co? I znowu szukam. O, to już jest ostatnia zdrapka. Zdrapka z numerem dwudziestym piątym. Poprzednia była z numerem pięćdziesiątym siódmym. I mamy siódemkę oraz dwadzieścia sześć. I mamy swoją liczbę czternaście, dwadzieścia siedem, obok tak zwany dwadzieścia dziewięć, jedenaście, ósemeczka i napis pensja, czyli zdrapka przegrana. Na sześć zdrapek pensja, dwie okazały się wygrane, a ale w jednej było dziesięć złotych. Kolejną zdrapką niech będzie neonowy bonus. Wczoraj nic nie przyniósł. Zobaczymy, czy dzisiaj się spisze. Poszukujemy worka, symbolu worka, który daje przypisaną kwotę lub symbolu siódemeczki, którą daje przypisaną kwotę razy dwa. Poszukujemy i mamy co? Mamy karo, dzwon, biedronka, kostka, kwiatuszek, cytryna, kier, motylek, Mamy ananaska. No ananasek to on nie jest, ta zdrapeczka. Chyba ten zły ananasek. Na razie kapelusz, banany, pik. Kolejne symbole to śliwka, robaczywka, trefl, nutka. No, ta zdrapka uparta, widzę, nic nie chce oddać. Borówki, aparat, melon oraz chmura. Zdrapa przegrana. Niestety rewanż się nie udał tej zdrapce. Mamy jeszcze dwie zdrapki. Jedna jest mega pensja i jedna jest płynne złoto. Tutaj poszukujemy swoich y, liczb lub co jeszcze. Aha, no i trzeba znaleźć jeszcze dwa razy napis mega pensja i będzie pięć tysięcy przez pięć lat i dwieście pięćdziesiąt tysięcy od razu. A wygrywające liczby to jest tak: czternaście, dwadzieścia cztery, czterdzieści trzy, trzydzieści dwa. Zaraz, co ja tutaj robię? Ale numer odwaliłem. <laughs> Tu są moje liczby. <laughs> Przepraszam. O nie. Dobra, no wybaczcie, no, no siódemka, czterdziestka, czterdzieści, ale tłumok, nie? trzydzieści dziewięć oraz dwadzieścia sześć. No dobra, na razie, bo tu mi się kwota jakaś, mówię, co? Jaka kwota? No dobra, ale jak na razie nie było, się sam rozbawiłem. Mamy czterdzieści siedem, tutaj nie było czterdzieści siedem. I kolejne to mamy tak, dziewiątkę, trzydzieści osiem, czyli oboczek tak zwany, czterdzieści cztery, tu jest szesnastka, więc też nic nie daje, trzydzieści sześć, ale jeszcze są dwa rzędy naszych liczb i mamy czterdzieści dwa, dwadzieścia pięć, piąteczka, trójeczka, napis mega pensja. No, przydałby się jeszcze jeden. Mamy piętnaście, a dajcie chociaż zwrot, to już będę się cieszył. siedemnaście, dziewiętnaście, ósemka oraz czterdzieści jeden, czyli zdrapka jest przegrana. Także wybaczcie, drodzy widzowie, że tak zacząłem. Nie powiem od jakiej strony części ciała. No ale widzicie, wypadek przy pracy. Dobra, i teraz co mamy? Kolejną zdrapkę, już dzisiaj ostatnią, to jest płynne złoto. Tutaj poszukujemy worka, który daje przypisaną kwotę od razu oraz sztabki złota wygrana razy dwa, a ja poszukuję swoich liczb, które znajdują się tutaj już teraz chyba na pewno. I mamy tak, trzydzieści, o, to się strasznie kiepsko drapie. Pewnie z trzy lata leżała ta zdrapka. Nie no, śmieję się. trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, dziewiętnaście, ale idzie to jak krew z nosa. No dobra, lecimy, zobaczymy, co tutaj się uda. I mamy co mamy. Mamy dwadzieścia dziewięć było, nie było dwadzieścia dziewięć. Następnie dwunastka nie ma. Ósemki też nie ma. dwadzieścia trzy też nie ma. dwadzieścia jeden nie ma, ale chorobacze. No dobra, poszukuję kolejnych wygrywających swoich. Mamy siedemnastkę, znaczy no nie mamy tej siedemnastki tak naprawdę. trzydzieści trzy też nie ma. O Jezu, jak to się drapie. Dwójki nie ma. Dwudziestki siódemki nie ma. Tu mamy co? dwadzieścia dwa nie ma. No, zobaczymy. Czternastki też nie było. trzydzieści siedem nie ma. dwadzieścia cztery nie ma. szesnaście, już nie będę tam bardziej tego drapywał. Tutaj mamy jedenaście i ostatni rząd moich liczb to tak dwadzieścia osiem. Ja już myślałem o to trzydzieści, <clears throat> przepraszam, trzydzieści osiem. Kolejna to jest piętnastka. dwadzieścia pięć też nie było. Tutaj pewnie będzie co? trzydzieści jeden i ostatnia to jest Siódemka, czyli zdrapka przegrana. Wymęczyła mnie ta zdrapka, jak nie powiem co. Dobra, no to trochę tutaj już pod koniec się skiepściło, ale i tak było bardzo pięknie dzisiaj, bo królowa powróciła z przytupem. Perełka w ekstraliniach pięćdziesiąt złotych, kontrolne trzy razy F, mieliśmy pięć linii po dziesięć złotych. W jednej eks-, y, pensji było dwa złote, a w jednej było dziesięć złotych. Także drodzy widzowie, wybaczcie to małą jedną wpadkę moją. Zdarza się, trudno. Najlepszym, jak widać, żartuję. Dobra, no to co drodzy widzowie, to są zdrapki przegrane. Ja się z wami żegnam już dzisiaj. Dziękuję ślicznie, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Zachęcam do oglądania poprzednich odcinków, jak i również kolejnych, które będą, oraz do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć.